Stygmaty. Tajemnicze, niegojące się rany, które pojawiały się na ciałach mistyków i świętych chrześcijańskich. Miał je święty Franciszek z Asyżu, święta Katarzyna z Sieny, święty Jan od Krzyża czy błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich i najbardziej kojarzony ojciec Pio, mój ulubiony stygmatyk. Dla wielu stygmaty to znak łaski Bożej, akt szczególnego wyboru dokonanego przez Boga dla swoich wybrańców. Natomiast dla ezoteryków i spirytystów stygmaty mogą być kolejnym przykładem zjawisk fizycznego mediumizmu i ich znaczenie niekoniecznie musi dotyczyć jakiejś konkretnej religii. Z kolei dla psychologów i lekarzy zaznajomionych z hipnozą stygmaty stanowią fizjologiczną zagadkę dotyczącą wpływu psychiki na ciało człowieka. Zjawisko stygmatów opisał m.in. francuski spirytysta Paul Gibier oraz polski psycholog i mediumista Julian Ochorowicz. Eksperyment hipnotyczny opisany w pracy doktora Gibiera był obserwowany przez kilku świadków, m.in. doktora Libo z Nancy, jednego z ówczesnych najbardziej wybitnych francuskich badaczy hipnotyzmu. W pomieszczeniu seansowym był obecny hipnotyzer, medium i kilku świadków. Celem eksperymentu było powstrzymanie działania środka wezykatoryjnego. Plastry wezykatoryjne przypominają zwykłe plastry, ale są nasączone jakimiś środkami leczniczymi wywołującymi na skórze różne reakcje, na przykład wywołujące pęcherze. Po zahipnotyzowaniu medium hipnotyzer ułożył na ciele kobiety tej medium, dwa plastry. Pierwszy pod wpływem sugestii miał nie wywoływać żadnych widocznych skutków. Drugi, poprzez brak oddziaływania hipnotycznego, miał odnieść swój zwykły skutek. Trzeci plaster nałożono na ciało zupełnie innej osoby, pacjentowi choremu na gruźlicę, któremu powiedziano, że jest to zwykły środek leczniczy. Eksperyment trwał cały dzień i przez ten czas nieustannie ktoś pilnował medium. Po zdjęciu plastrów stwierdzono, że pod pierwszym plastrem skóra medium pozostawała nienaruszona. Wyglądało więc na to, że hipnotyzer, oddziałując poprzez sugestię na medium, wywołał fizyczne zatrzymanie działania plastra. Dało się widzieć jedynie lekkie zaczerwienienie wokół miejsca, w którym plaster był przyklejony, tuż przy brzegu tego plastra. Natomiast w miejscu przyklejenia samego plastra nie było żadnych innych śladów. Z kolei w miejscu przyklejenia drugiego plastra na drugiej ręce, czyli tego, na działanie którego hipnotyzer nie próbował wpłynąć, stwierdzono wyraźnie nabrzmienie naskórka i medium odczuwała ból przy dotknięciu. Eksperyment powtórzono jeszcze raz tego samego dnia z podobnymi rezultatami.
Wreszcie ostatni plaster, który przyklejono do skóry gruźlika, wywołał bąble. Eksperymentatorzy stwierdzili, że w stanie somnambulicznym za pomocą sugestii można zobojętnieć działanie wezykatorium, czyli tego plastra z lekarstwem. Próbował to wyjaśnić Julian Ochorowicz, formułując teorię ideoplastii. Ochorowicz uważał, że istnieją trzy podstawowe stany umysłu u każdego człowieka: poliideizm, monoideizm i aideizm. Z poliideizmem mamy do czynienia, gdy doświadczamy różnych myśli i bodźców na jawie, na przykład kiedy z kimś rozmawiamy, a jednocześnie docierają do nas dźwięki otoczenia, gdy myśli biegną swobodnie i nie skupiamy się za bardzo na żadnej konkretnej. To jest, można powiedzieć, zwykły stan psychiczny, w jakim się zwykle znajdujemy. Z kolei aideizm to stan, gdy w głowie nie ma żadnych myśli, jak na przykład wtedy, kiedy tracimy przytomność albo kiedy śpimy bez marzeń sennych. Monoideizm to z kolei ten szczegółowy stan, w jaki wchodzi medium, gdy jest poddane hipnozie przez hipnotyzera. Praca hipnotyzera polega tu na wywołaniu u medium skupienia wyłącznie na jednej konkretnej myśli. Jeśli więc myśl potraktować jako energię, a wiemy, że myśl jest energią, można powiedzieć, że poprzez wydzielenie jej z potoku innych myśli, tę konkretną ideę wzmacniamy, jakbyśmy wzmacniali jej energię czy ładunek. Ochorowicz mawiał, że wzmacniamy siłę tego wyobrażenia, osłabiając jednocześnie wszystkie pozostałe. Jest to specyficzny stan zawężenia świadomości obecny w sugestii hipnotycznej. Aby spowodować zjawisko stygmatyzmu, musimy więc wejść w stan monoideizmu. Wyobraźmy sobie, że kiedyś na przykład poparzyliśmy sobie rękę i w naszej głowie istnieje wyobrażenie poparzenia, dzięki któremu możemy je przywołać poprzez wspomnienie. W stanie monoideizmu to wyobrażenie może być tak silne, że u medium poddanego hipnozie może na skórze pojawić się obrzmienie, jakby rzeczywiście zostało poparzone, choć w rzeczywistości nic takiego nie miałoby miejsca. Tak Ochorowicz tłumaczył zjawisko stygmatów. Teraz wyobraźmy sobie, że mistyk czy święty, doświadczający ogromnego religijnego zapału, kontemplujący mękę Chrystusa i jego rany, mimowolnie sam wprawia się w stan monoideizmu, owładnięty tylko jedną myślą. I na jego dłoniach rzeczywiście pojawiają się krwawiące rany. To by też wyjaśniało, dlaczego stygmaty pojawiają się na dłoniach, a nie na nadgarstkach. Wiadomo bowiem, dzięki badaniom archeologicznym i przekazom historycznym, że w starożytności krzyżowano ludzi, przybijając gwoźdźmi nadgarstki, a nie dłonie. Jednak na niezliczonych obrazach i krucyfiksach przedstawiających Chrystusa widzimy rany w dłoniach i to one najwyraźniej przemawiają do wyobraźni stygmatyków. W tym miejscu na myśl przychodzi powszechnie znana autosugestia, której oddziaływanie wielokrotnie było badane szczególnie w medycynie, gdzie bez wiedzy pacjentów lekarstwo zastępowano zwykłą witaminą. Autosugestia jest rzeczywistą siłą duchową. Pisał o niej André Moreira w książce Leczenie i samouzdrawianie. Ten brazylijski lekarz spirytysta twierdzi, że myśl działa u podstaw materii. Myśl działa u podstaw materii w świecie subatomowym. Przestrzeń subatomowa to miejsce, gdzie moglibyśmy zlokalizować sferę przejściową między materią a światem astralnym, gdyż sama jest bardziej zagęszczoną częścią tego ostatniego. Ciało astralne i fizyczne wewnętrznie się łączą. Myśl wylewa się bezpośrednio na mózg, więc krąży również w komórkach psychozmy i rozprzestrzenia się do jej fizycznego odpowiednika, wpływając na fizjologię organizmu i tworząc rozmaite stany świata organicznego. Jak to możliwe, że nasze myśli wpływają na nasze ciało? Zapewne słyszeliście już o tak zwanej pamięci wody. Udowodniono, że molekuły wody przybierają inną formę w zależności od otaczających je ludzkich emocji. Jeśli ktoś jednak nie wie, o co chodzi, to proponuję, żebyście sobie poczytali w internecie. W każdym razie, skoro ciało człowieka składa się w 60% z wody, to wiadomo, że tak duża ilość podatnej na zmianę substancji musi mieć wpływ na resztę organizmu. Mówi się także o wibracjach materii. W tym przypadku wibracje wody odpowiadają wibracjom duszy. Innymi słowy, molekuły wody w naszym organizmie zmieniają się w zależności od naszego stanu emocjonalnego, a te oddziałują na resztę materii, z której jesteśmy stworzeni. Jak widać, bez podawania kolejnych przykładów, teoria Ochorowicza o wpływie myśli na ciało i tworzeniu stygmatów jest spójna ze spirytyzmem, ale nawet w najmniejszym stopniu nie ujmuje stygmatykom, trzeba to podkreślić, bowiem znaki pojawiające się na ich ciele są dowodem wielkiej siły duchowej. Zachęcam do subskrybowania konta i zezwalam na powielenie materiału wideo oraz jego publikację w całości na innym kanale.